Cześć, z tej strony Iwa Małgorzata Skorupa. Zapraszam Cię do odsłuchania moich podcastów w ramach projektu Odkop Siebie. Dzisiejszy nosi tytuł Moja kobieca energio, gdzie byłaś? Odkąd pamiętam, drzemała we mnie, jak się teraz okazało, męska energia. Wszystko sama, ja dzielna, silna, wytrwała, bez skazy kobieta. Kobieta na zewnątrz, a w środku? A w środku skuteczna forteca, cała z pozornego tworzywa, więc niestety bardzo krucha. Kiedy dbasz o cały świat dookoła, a zapominasz o sobie. Kiedy nie masz odwagi prosić o pomoc, bo przecież o czym to by świadczyło? Kiedy zapracowujesz się jak wół, a im więcej, tym lepiej. Kiedy nie dajesz sobie prawa na bycie w pełni kobietą, taką delikatną, piękną, niekiedy zwyczajnie bezradną, zapłakaną, smutną, taką, która ma prawo do założenia najdroższego stroju i pospacerowania po mieście. Nie wiem kiedy i gdzie ją zagubiłam w sobie. Może w szkole podstawowej, kiedy nie byłam zbyt ładna i atrakcyjna? Postanowiłam, że będę silna i niedostępna. Może ja się ze sobą umówiłam, że tak jest lepiej. Mniej tej dziewczęcej urody, mniej sukienek, mniej biżuterii. Pamiętam moje stroje z okresu szkoły. Zawsze spodnie, ciężkie, masywne buty, szerokie swetry, męskie koszule. Gdzie ta moja dziewczęca ja była wtedy schowana? Ona chowała się w głębi serca, ale tak skutecznie, że nie dawała o sobie znaku życia. Skruszona mała dziewczynka, która nie zdążyła przemienić się w śliczną nastolatkę. Nie zdążyła, bo nie pozwoliłam jej na to. Moja męska energia bardzo pomogła mi w życiu dorosłym. Kiedy sama z dwójką dzieci mierzyłam się ze światem, kroczyłam jak pocisk przed siebie skutecznie, zawsze z planem, zawsze z celem do przodu. Jednak nie było czasu dla siebie. A może tego czasu dla siebie nie chciałam? Co by się stało, gdyby wówczas ta mała wyszła na świat? Wyszła ze swojej kryjówki? Bolałoby.
Że wciąż tam jest taka bezbronna, samotna, opuszczona. Lepiej, kiedy jej nie było. Dalej mogłam tańczyć ten surowy taniec z uśmiechem na twarzy. Z pozornym uśmiechem na twarzy. Dzisiaj kobieca energia zaczyna we mnie transformować. Obserwuję i sama nie wierzę, ale czuję się piękna taka, jaka jestem. Skąd się w końcu wzięła? Mała dziewczynka wyszła z ukrycia i zaczyna dorastać. Piękna praca ze sobą, kiedy zaczynasz siebie kochać, kiedy pozwalasz kochać siebie innym, kiedy powolutku dajesz sobie prawo na pomoc, na komplement, na sukienkę czy piękne korale. Zawsze sądziłam, że będę wówczas słaba z tą moją kobiecością. Ale wiesz co? Jestem jeszcze bardziej silna, bo jestem w końcu sobą. Moja kochana, twórz z kobiecą energią. Kochaj siebie i pozwól swemu mężczyźnie, aby o ciebie zadbał, chronił i kochał. Wierzę w ciebie. Do usłyszenia. Pa, pa.